A gościem w dniu dzisiejszym, no ponownie jest Krzysztof Kosiński, radny Rady Miejskiej, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, kłaniam się.
No, w trochę nowej rzeczywistości jesteśmy. Yy, niestety pandemia powróciła od ostatniego naszego spotkania. Dużo się zmieniło, że tak powiem. Dużo się zmieniło również w grudziądzkim szpitalu, prawda?
No, nowa rzeczywistość, coraz, coraz bardziej zaostrza się ta sytuacja, oczywiście związana z pandemią, z zachorowalnością, ze stwierdzeniem, z badaniami, z diagnostyką. Coraz więcej nam przybywa, ale także przybywa nam zgonów i to takich zgonów już niekoniecznie z chorobami współistniejącymi, bo i, i, i umierają często i ludzie młodzi, i ludzie w średnim wieku. Tu mamy bardzo duże zagrożenie, niebezpieczeństwo i faktycznie ta profilaktyka jest w pełni uzasadniona i działania rządu, te obostrzenia niestety, ale pewnie są konieczne.
No tak, grudziądzki szpital znowu na pierwszej linii i ponownie wracamy do tego, co było wcześniej, a więc do problemów tutaj w poradniach chociażby, czy, czy ewentualnie z obsługą bieżącą mieszkańców. Myślą Państwo, że, że nie będzie aż tak źle jak w pierwszej fali, która miała miejsce na wiosnę, kiedy szpital zupełnie był wyłączony praktycznie z użytkowania.
No, przyjęliśmy tą rolę funkcji szpitala, który, który podjął się tego zadania obsługi pacjentów z zachorowalnością, ale też z koronawirusem, z pewnymi podejrzeniami tej choroby. Oczywiście jest to trudne zadanie, aczkolwiek pewnie Grudziądzki Szpital jest ostatnim szpitalem, który powinien w tym województwie pełnić taką rolę, dlatego że jest jedynym szpitalem w stutysięcznym mieście, jedynym szpitalem obsługującym tak dużą populację miejską, ale niestety deklaracja pana dyrektora, czy też pana prezydenta, bo pewnie za zgodą pana prezydenta, złożenie akcesu na wypadek, gdyby taka epidemia była, ona niestety poskutkowała tym, że taka rola została nam jak gdyby tutaj na, na kark zrzucona. Oczywiście dzisiejsze problemy to też brak realizacji pewnych świadczeń podstawowych, bo oczywiście chorzy nie są związani tylko z chorobą, jaką jest koronawirus. To nie tylko koronawirus istnieje w świecie, bo istnieje mnóstwo grożących życiu ludzkiemu chorób, zawały serca, udary, wylewy, podstawowe inne wszystkie zdarzenia, które mają w miejscach, które wymagają obsługi, no i też typowe poradnictwo, które dzisiaj niestety ale szwankuje. Ostatnim generalnym problemem, bardzo dotkliwym problemem, który dotyka bardzo znaczącą grupę osób, jest stacja dializ, nad którą znowu zawisło pewne fatum realizacji tego zadania w zamiejscowych ośrodkach. Jest to oczywiście rzecz naszym zdaniem niedopuszczalna. Też sam krajowy konsultant do spraw nefrologii wypowiedział się na ten temat, że ta grupa bardzo wysokiego ryzyka, grupa ludzi dializowanych nie może być wożona przez kilka godzin dookoła miasta, gdzieś, gdzieś w zasięgu kilkudziesięciu kilometrów rozwożona, bo niestety ci ludzie są bardzo mocno narażeni. Dlatego powinni być dializowani w Grudziądzu, o to też zabiegamy. Ja osobiście prowadziłem rozmowę z panem wojewodą. No mamy nadzieję, że te decyzje się zmienią i będą realizowane dializy w Grudziądzu.
No na wiosnę sytuacja była, powiedzmy, akurat w tym tutaj, w tej sprawie, jeżeli o to chodzi, o te dializy, to była wręcz koszmarna, można by powiedzieć.
Jeżeli ktoś <laughs> praktycznie cały dzień spędzał w podróży i, i na dializach, no to <laughs> równie, no, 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 no nieciekawie to wyglądało, można powiedzieć delikatnie.
Pamiętamy, pamię, pamiętamy oświadczenia pacjentów. Ja zresztą miałem telefony do domu osobiście także, rozpaczliwe telefony pani, która stwierdziła, że jej mąż już prawdopodobnie nigdy nie pojedzie na dializę, bo już jest tak zmęczony tymi wyjazdami, które trwały czasami pięć sześć godzin do siedmiu, że bardzo był zrezygnowany.
No tak. Tutaj jeszcze jednym tematem chciałem powrócić troszeczkę do czasów, że tak powiem, sprzed kilku tygodni. Mówimy tutaj o absolutorium, jeżeli chodzi o miejskie wodociągi, oczyszczalnie ścieków dla byłego pana prezesa. Nie mieliśmy okazji jeszcze na ten temat rozmawiać, więc chciałem spytać, jaka jest pana opinia i czy coś pan się dowiedział, z czym związane było nieudzielenie absolutorium, bo jeszcze tutaj chciałem podkreślić, bo pojawiały się takie informacje, że to Rada Nadzorcza absolutorium nie udzieliła. No nie, no to jednak organ założycielski, czyli właściciel, Rada tylko opiniuje ewentualnie udzielenie lub nie takiego absolutorium, to taka pewien błąd, jakiś taki, nie wiem, jakiego typu występował. Natomiast generalnie co do tego właśnie, jaka pana jest opinia w tej, w tej kwestii?
Jest to decyzja naszym zdaniem, moim zdaniem, wielce nieuczciwa. Przede wszystkim decyzja szkodząca byłemu już prezesowi, jednemu z najlepszych prezesów, jeżeli chodzi o spółki komunalne, prezesowi, który, panu Krzysztofowi Dąbrowskiemu, prezesowi, który w zasadzie postawił tą spółkę na tak silne filary, na tak mocne nogi, zostawił tą spółkę z gigantycznymi pieniędzmi też w kasie, z zrealizowanymi inwestycjami, co prawda też ze spłatą środków inwestycyjnych, unijnych, ale to wszystko było bardzo skrupulatnie zaplanowane. Spółka była w pełni wypłacalna, odprowadzała dywidendy, które służyły temu miastu. No, rzeczą niezrozumiałą było nieudzielenie absolutorium, wręcz tak powiedziałem.
Ale czy udało się państwu jako radnym dojść do tej informacji, z czego wynikało to ewentualnie, czy była jakaś w ogóle od strony ratusza informacja, jeżeli chodzi o uzasadnienie na przykład?
Do dnia dzisiejszego w zasadzie, do, do dnia dzisiejszego ani też w prasie, ani w żadnych mediach nie, nie, nie ukazało się żadne uzasadnienie co do przyczyn i powodów, dlaczego nie udzielono właśnie tego absolutorium panu prezesowi Dąbrowskiemu.
No bo sesji jeszcze nie było w międzyczasie, dopiero przed nami, ale
Oczywiście wydaje nam się, że takich przyczyn po prostu nie ma. Była to decyzja zamówiona na potrzebę pewnie samego zwolnienia, bo żeby mieć jakiekolwiek podstawy do, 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 podej- do podjętej tak bardzo szkodzącej tej spółce, temu miastu decyzji.
no, trudno powiedzieć właściwie, no ta decyzja niewiele wnosi generalnie, bo sytuacja nie jest ani w upadłości, ani w jakimś <laughs> postępowaniu układowczym, więc generalnie w przypadku uzyskania, nieuzyskania przez zarząd na przykład tutaj absolutorium, w takiej sytuacji, no powiedzmy tutaj może, żeby wyjaśnić pewną sprawę, wtedy zarząd spółki odpowiada solidarnie również ze spółką za pewne długi.
Czy nie ma to...
Natomiast w tej chwili no właściwie nic to nie zmienia z jednej strony, a z drugiej strony pan prezydent chociażby na sesjach wielokrotnie, w dużych superlatywach wręcz można powiedzieć i z takim wręcz jakimś, no można powiedzieć, takim entuzjazmem mówił raczej o panu prezesie, aż praktycznie do samego końca.
No właśnie, mamy tutaj do czynienia z pewną hipokryzją, bo tu z jednej strony nieudzielenie absolutorium, yy, prawda, zwolnienie pana prezesa, z drugiej strony też yy, te po, pochwalne wypowiedzi, które mówią o jego dokonaniach, o jego pozytywnym działaniu, ale także wykorzystywanie wiedzy pana prezesa, chociażby w ostatnim czasie, bodajże jak gdzieś dowiedzieliśmy się przy realizacji inwestycji ulicy Sienkiewicza. To jest człowiek, który jest dzisiaj autorytetem technicznym w tym mieście, nie tylko jako zarządca wodociągów, ale to jest człowiek przede wszystkim, który zna się na budownictwie, ma pewną wiedzę i wyciąga bardzo dobre wnioski, jest bardzo dobrym doradcą. Rezygnacja z takiego człowieka jest no, ogromnym błędem yy, dla tego prezydenta, który popełnia ich w zasadzie w ostatnim czasie bez liku bardzo dużo.
No ale pan jako radny domyśla się, o co chodziło w tym braku, w tym braku tego właśnie, tego, tego zaufania, że tak powiem, na zakończenie już post właściwie, post, no bo już przecież prezesa nie ma w tej chwili.
No być może przyczyna jest związana wprost z, z niechęcią w stosunku do podjęcia decyzji odnośnie emisji obligacji. Pod koniec roku pamiętamy, że miasto, chcąc zalepić dziurę budżetową w wysokości pięćdziesięciu milionów złotych, bo tyle brakowało na koniec roku miastu, żeby zamknąć rok budżetowy, musiało dokonać emisji obligacji poprzez sprzedaż kanalizacji deszczowej do wodociągów. Natomiast wodociągi zaciągnęły, dokonały emisji obligacji i, i przekazały brakujące pieniądze miastu.
No tutaj pan prezes mówi, że wpływy z tej instalacji w obecnej tutaj chwili no są takie, jak były plany, czyli że idzie niby wszystko zgodnie, że tak powiem, z założeniami i z planem finansowym. Teraz takie pytanie, chciałem przejść do, płynnie do, do, do kolejnego z tematów. Zbliża się sesja. Pojawiła się również tutaj informacja, szeroko już taka opisywana w mediach, no, podwyżki od podatku od nieruchomości z jednej strony, z drugiej strony teoretycznie wydające się niezbyt wielkie te pożyczki, wydają się, że nie są to duże pożyczki, jednak jeżeli przeliczymy to sobie na metry, no to już ta kwota może być znacząca, a dodajmy, że przedsiębiorcom, bo to głównie ich w zdecydowanej większości dotyczy, no może być ciężko. Ciężej, o.
Wielokrotnie należy powtarzać tezę, prawdziwą tezę, że miasto jest w sytuacji finansowej katastrofalnej. Pan prezydent nie po raz pierwszy sięga do kieszeni mieszkańców. Pamiętamy ubiegłoroczne bardzo wysokie podwyżki, jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości. Nawet taki jeden kilkusetprocentowy, który dotykał takich pomieszczeń, w których mieszkańcy przechowywali sobie opał, tak zwanych komórek na opał. Tam pamiętamy, ta pod...
W tym roku wyłączone są te komórki.
w tym roku wyłączone, w ubiegłym roku ta podwyżka sięgała prawie pięciuset procent. Jeżeli chodzi o tegoroczne podwyżki, one oscylują około pięciu procent, na poziomie około pięciu procent i powyżej pięciu procent, ale, ale, nie, ale niestety są także bardzo bolesne.
czterech do sześciu, pięciu
Po raz kolejny pan prezydent chce wyciągnąć z kieszeni mieszkańców prawie trzy miliony złotych, bo znowu mu gdzieś brakuje. Chce, żeby, chce jeszcze trochę przetrwać, natomiast ciągle nie realizuje podstawowego programu naprawczego, jakim, a głównym filarem tego programu.
Takie chyba podwyżki z końcem roku zazwyczaj, bo ustalenie nowych stawek, no to chyba tak nie do końca nic dziwnego, no pięć procent inflacja, można powiedzieć, że troszeczkę ponad miarę.
Gdyby Grudziądz był miastem normalnym, do, dobrze funkcjonującym gospodarczo, gdyby to miasto miało sprawność gospodarczą, gdybyśmy mieli wszystkie sklepy w mieście zajęte, gdyby przedsiębiorstwa dobrze funkcjonowały, gdybyśmy nie mieli tak gigantycznych opłat za deszczówkę, bo dzisiaj dla przedsiębiorców to jest bardzo duże zobowiązanie, które miasto także nałożyło na zakłady, na producentów, na, na wszystkie podmioty funkcjonujące. To są gigantyczne opłaty, jedne z największych w Polsce. Do tego jeszcze dochodzi bardzo wysoki podatek od nieruchomości. No musimy się liczyć z tym, że ludzie, którzy będą chcieli budować sobie domy albo kupować też domy, będą kupowali je poza miastem, na terenie gminy, tam gdzie są podatki tanie. W mieście.
O ile tam również nie zostaną podniesione, ale wie pan, ja chciałem, pytam się o ten podatek od nieruchomości nie bez powodu, ponieważ na ostatniej sesji Rady Miejskiej, o ile y, zakładany był w korekcie budżetowej spadek dochodów, y, tak jak tu pan prezydent wypowiadał się w jednym z mediów, chyba zdaje mi się na poziomie pięciu czy dziesięciu procent, jeżeli chodzi o wpływy z podatku dochodowego od osób fizycznych i osób prawnych, o tyle już wtedy w korekcie budżetowej podatek od nieruchomości był na plus. I to, czyli wpływy były dużo większe od zaplanowanych zdecydowanie wcześniej, co ciekawe, a nie było jeszcze wtedy nowych stawek. Myśli pan, że to jest ta korekta już wcześniej zmieniona, no bo jednak zmiana budżetu też tu nastąpi. Czy to jest korekta tego, co było wcześniej, czy po prostu wyrównanie z jakiegoś powodu, bo wpływy mają być mniejsze i trzeba je po prostu podnieść?
No oczywiście pan y, prezydent taką podwyżką rekompensuje sobie pewne y, niedobory, które, które po prostu dzisiaj się zdarzają. No, musimy wiedzieć także, że być może też i część działalności gospodarczej zostanie zamknięta w tym mieście, bo nie wszyscy dadzą radę. Pomimo bardzo dobrej tarczy tej covidowskiej, która jest dla przedsiębiorców, to jednak nie wszyscy wytrzymają albo też nie, nie będą mogli funkcjonować, bo są takie działalności, które niestety nie będą miały rokowania.
Zobaczymy, jak tu sytuacja się rozwinie, bo to wszystko zależy chyba od tego, czy i od ilości zachorowań przede wszystkim, a tutaj dodam, że no, miejsc zaczyna w szpitalu brakować, bo to, że w tej chwili jeszcze mamy wolne łóżka, to nie znaczy, że bardzo wiele osób w każdym razie choruje w domu i ciężko chorują i, i one nie przebywają w szpitalu, a być może właśnie by powinny. Myślę, że to jest taki, taki bufor, który no, jest niebezpieczny.
No, sytuacja, sytuacja cały czas postępuje. Ja myślę, że Covidosceptycy dzisiaj sobie jakoś inaczej patrzą na ten problem. Rząd planuje, z tego co słyszeliśmy nieoficjalnie, nawet na Stadionie Narodowym zorganizować pewną bazę, bo niestety brakuje dzisiaj miejsc, miejsc w szpitalu, nie ma dzisiaj gdzieś już łóżek w wielu miejscach.
Tak, ta informacja pojawiła się w dniu wczorajszym.
Warszawa jest obciążona gigantycznie, zresztą dzisiaj wykluczenia, które są spowodowane także dodatnimi testami u personelu się stwierdza też COVID, to też wyklucza, to też uniemożliwia rotowanie tego personelu i, i dzisiaj pacjenci są zdani. Zresztą ograniczenie dzisiaj świadczeń, które Narodowy Fundusz Zdrowia wprowadza i wszystkie zabiegi planowane, wszystkie rzeczy, które miały być realizowane, a nie wymagają tak pilnej potrzeby, są przesuwane na przyszłość.
Czy N F Z chyba nie, limitów nie, nie, nie zmniejsza, tylko po prostu nie ma ich gdzie realizować, ewentualnie nie ma lekarzy.
Znaczy podstawowym dzisiaj problemem to oczywiście jest brak kadry, brak lekarzy. Dzisiaj w Grudziądzu już praktycznie niewielu lekarzy zostało. Wiemy, że mamy do czynienia z tak zwanym wielozatrudnieniem. No nie wszyscy chcą lekarze pracować w szpitalu covidowskim, bo wiemy, że to wyklucza czasami funkcjonowanie w normalnej placówce, gdzie udziela się normalnych świadczeń dla zdrowych pacjentów. To całkowicie wyklucza. Dlatego tylko ci zdeterminowani, którzy zostali tutaj w Grudziądzu, oni udzielają tych świadczeń, oni służą tym mieszkańcom. Jest ich oczywiście za mało. Za mało jest lekarzy, za mało jest pielęgniarek, za mało jest ratowników, wszelkiej pomocy medycznej. Tu mamy olbrzymie niedobory.
Ostatnio zapowiadali Państwo swojego czasu, że będą prowadzić takie cykl, <laughs> można powiedzieć, konferencji dotyczące różnych tematów. Miała być taka konferencja, z tego co wiem, chyba w zeszłym tygodniu albo w tym tygodniu. Czy będzie i czego będzie, tak z ciekawości pytam, dotyczyło?
Konferencja jest zaplanowana oczywiście i to tak.
Bo to Andrzej Wiśniewski zapowiadał takie w odcinkach, jak on to nazwał nawet.
Znaczy mamy, mamy takie naturalne spowolnienie, które jest w zasadzie uwarunkowane ostatnimi komunikaty, komunikatami odnośnie wzrostu zachorowalności. No tu powoduje to taki dystans, choć dzisiaj zdecydowałem się tutaj na ten wywiad z panem, to z zachowaniem wszelkich ostrożności musimy to realizować i też na gruncie takim, powiem szczerze, neutralnym, bo, bo niestety w tej sferze publicznej nie do końca można wszędzie się pojawiać, pokazywać, dlatego będziemy starali się to trochę przesunąć.
Dobrze, dziękuję. Moim Państwa gościem w dniu dzisiejszym był radny Rady Miejskiej Prawo i Sprawiedliwość Krzysztof Kosiński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.